Rozdział 9. Skuteczne kreacje reklamowe. W przypadku LinkedIna kreacja ma niebagatelne znaczenie. Koszty reklamy w LinkedInie są zazwyczaj wysokie. Czasami kilkakrotnie wręcz wyższe niż na Facebooku, Instagramie czy nawet słowa kluczowe w Google. Stąd dobra kreacja pomoże Ci zoptymalizować koszty. Im bardziej angażująca, tym niższe będą. Dlatego w tym rozdziale skupię się na promowanych treściach i wszystkich reklamach, które pokazują grafiki, zdjęcia albo film, a mają za zadanie przyciągnąć kogoś na stronę internetową. W takim typie reklam szczególnie ważne jest to, czy będą klikane i czy będą budziły zaangażowanie. Dlaczego tak jest? Algorytm LinkedIna, który jest wsparty systemem aukcyjnym, bierze również pod uwagę coś, co nazywane jest przez twórców LinkedIna Content Relevance Score. Moglibyśmy to przetłumaczyć jako algorytm istotności treści. W skrócie, im chętniej klikany, budzący zaangażowanie jest post reklamowy, tym większa szansa, że wygramy aukcję i finalnie pokażemy się naszej grupie docelowej. Algorytm bierze więc pod uwagę nie tylko budżet, ale również dopasowanie reklamy do publiki. Czy dana treść jej się po prostu podoba. Pomimo tego, że spora część użytkowników LinkedIna wchodzi na portal codziennie, to jeszcze nie oznacza, że podczas jednej sesji spędzają na nim sporo czasu. Jeżeli więc będą scrollować swoją oś czasu, musimy zadbać o to, żeby prawdopodobieństwo tego, że zobaczą akurat naszą reklamę w tym krótkim momencie, który poświęcają na wizytę na portalu, było jak największe. Dlatego nie mógłbym bardziej podkreślić roli kreacji dla skuteczności wszystkich naszych kampanii. Nawet najlepsze targetowanie bez odpowiedniej reklamy na niewiele nam się zda. Pamiętasz jeszcze, co pisałem w rozdziale poświęconym strukturze konta? Sugerowałem, żeby w jednej kampanii mieć maksymalnie 2-3 reklamy. To oznacza, że nie jesteśmy w stanie jednocześnie testować zbyt wielu opcji. Lepiej więc przygotować kilka dobrych kreacji. I tyle tytułem wstępu. Przejdźmy zatem do moich kilkunastu rad na temat tego, jak powinny wyglądać i jak powinny być napisane reklamy na LinkedInie. Brak limitu tekstu na obrazie. Pierwsza bardzo ważna sprawa. Wszystkie swoje przyzwyczajenia na temat tego, że na grafice musi być określona ilość tekstu, możesz w tym momencie odłożyć na bok. Na LinkedInie, póki co przynajmniej, limit tekstu nie obowiązuje. Jego ilość nie ma też wpływu na wyniki. Oznacza to, że jesteś w stanie przekazać o wiele więcej niż w reklamie na Facebooku czy Instagramie. W przypadku Facebooka im większa jest ilość tekstu na grafice, tym większe ryzyko, że reklama A. zostanie w ogóle odrzucona jako nieprzyjazna użytkownikowi, B. będzie osiągała mniejsze zasięgi i gorsze wyniki, co przełoży się na koszty. Właśnie dlatego, że nie jest przygotowana zgodnie z regułami designu, które Facebook i Instagram zalecają. LinkedIn takich problemów z Twoimi kreacjami nie ma.
Przetestuj obraz z tekstem i bez. Zachęcam Cię, żeby przetestować dwa skrajne podejścia. A. Obraz z bardzo dużą ilością tekstu. B. Czyste obrazy lub zdjęcia, na których będą ikonki czy ludzie. Nie da się jednoznacznie stwierdzić, że któreś z tych podejść jest lepsze. Przyznam szczerze, że sam też nie mam danych, z których mógłbym wyciągnąć wiążącą konkluzję. Część moich kampanii radzi sobie lepiej, kiedy ma dużo tekstu, a część, kiedy go nie ma. Ostre, kontrastowe tło. Kolejny ważny element to stosowanie ostrego, kontrastowego tła. Oczywiście chodzi o to, żeby przyciągnąć uwagę i odróżnić się od biało-niebieskiego tła serwisu. Warto korzystać z tak zwanych apli, czyli wypełnienia kolorem i na nim umieścić elementy, na których nam zależy. Przy przewijaniu strony taka kreacja zdecydowanie bardziej zwróci uwagę. Dlaczego? Większość użytkowników, jeżeli już coś publikuje, to albo linki do platform zewnętrznych, które po prostu zasysają obrazek, albo jakieś zdjęcia, przeważnie swoje, niestokowe. Będzie to więc sala konferencyjna, być może wręczenie jakichś nagród, a może coś innego. Dlatego właśnie taki kontrastowy typ grafiki będzie się dużo bardziej odróżniał od tła. Od razu będzie też identyfikowany jako reklama. Oczywiście oznacza to, że może być rzadziej klikany. Notabene CTR na LinkedInie w przypadku sponsorowanych treści nie należy do najwyższych. Natomiast zależy nam przecież na wartościowym ruchu, na klientach, którzy z nami pozostaną, a nie na takich, którzy stwierdzą, że trafili na naszą stronę, ale tak naprawdę chcieli kliknąć w coś zupełnie innego. Szczególnie gdy jedno kliknięcie kosztuje nawet kilka złotych. Umieszczaj przyciski CTA. Kolejnym elementem, który sprawia, że reklama wygląda jak reklama i przyciąga uwagę, jest umieszczanie przycisku Call to Action, czyli takiego, który stanowi informację, że mamy do czynienia z banerem. Oczywiście to, co chcemy dzięki takim przyciskom uzyskać, jest całkowicie zależne od nas. Mogą to być proste komunikaty o oczywistym znaczeniu, np. download now, click here czy apply now. Uwaga! Nie jest istotny fakt, że możemy mieć dodatkowy przycisk bezpośrednio w samym menadżerze kampanii, czyli ustawiony na poziomie kampanii czy reklamy. Możemy jeszcze umieścić taki przycisk bezpośrednio na grafice. Zadbaj o właściwe wymiary. Jest bardzo istotne, żeby grafika miała odpowiednie wymiary. Uważaj, żeby nie stosować grafik, które prawdopodobnie ktoś przekopiował jeden do jednego z Facebooka albo z Instagrama. Będą one po prostu nieczytelne. Tła odpadają? Wypróbuj ramki. Nie każda firma chce lub może pozwolić sobie na mocne kontrastowe tła, powinna więc operować zdjęciami. Odradzam użycia do tego zdjęć stokowych. Kto lubi zdjęcia stokowe jako takie? Ale jeżeli nie mamy dobrej jakości albo przynajmniej wyróżniających się zdjęć własnych i skorzystamy ze stoków, dodatkowo nie stosując ikon albo ostrego tła, to i tak możemy spróbować odcinać to, co jest treścią, obrazkiem naszej reklamy, od tła na przykład za pomocą ramki w kontrastowym kolorze. Wykorzystaj formaty, by opowiedzieć historię.
Obrazek z tekstem, sam obrazek czy wideo to tylko kilka z dostępnych formatów reklamowych. W przypadku LinkedIna jest również dostępny format karuzelowy, który znasz z Facebooka i Instagrama. Przeważnie w tamtych portalach jest on wykorzystywany przede wszystkim do tego, aby robić karuzele produktowe, czyli tak naprawdę jest to dynamiczny remarketing. Czegoś takiego na LinkedInie nie mamy i raczej nie zanosi się, żeby w najbliższym czasie się pojawiło. Natomiast to nie oznacza, że nie możemy teraz korzystać z formatu karuzelowego. Zachęcam Cię, żeby podejść do tego w bardziej kreatywny sposób. Karuzela to zawsze metoda na to, żeby przekazać więcej informacji na jednym, a raczej kilku obrazkach. Możemy w ten sposób: A. Zaadresować przekaz do kilku grup docelowych. B. Umieścić reklamę kilku produktów zamiast jednego. C. Powiedzieć o kilku korzyściach. D. Ustawić całą historię. Polecam Ci wykorzystanie właśnie kilku obrazków w karuzeli, żeby za ich pomocą przedstawić wszystkie korzyści z użytkowania Twojego produktu czy usługi. Operuj językiem korzyści. Nie samym obrazkiem człowiek żyje i będę do tego jeszcze wielokrotnie wracać. Tekst jest równie ważny co grafika reklamowa. Jest kilka rzeczy, którymi powinniśmy się kierować, pisząc dobry tekst. Bez względu na to, czy będziesz korzystać z reklamy na Facebooku czy Instagramie, pisać teksty na stronę internetową, czy szykować in-maila, to pewne aspekty dobrego stylu, dobrego copywritingu są zawsze takie same. I zawsze mówi się o tym, żeby operować językiem korzyści. Naprawdę trzeba o tym pamiętać. Przykład. Dobrym przykładem jest tutaj reklama Allegro, która zaczyna swój tekst od CTA, czyli wezwania do działania przenieś swój biznes do internetu. Być może nawet jest to coś, czego można chcieć, ale niekoniecznie widać tu jakąkolwiek korzyść płynącą ze zrobienia tego. Dlatego za chwilę Allegro uzupełnia. Załóż konto firma na Allegro i nie płać prowizji do końca sierpnia 2020. Ta sama korzyść jest też podkreślona na grafice, jak również już bezpośrednio w komunikacie zacznij sprzedawać z prowizją 0%. Skupienie się na tym, czego chce klient, a nie na tym, co my chcemy mu przekazać, to najważniejszy element, którego powinniśmy się za każdym razem trzymać. Zachęć odpowiednim lead magnetem. Oczywiście opisaną w reklamie korzyścią może być coś spośród naszych produktów i usług, natomiast w szerszym marketingowym kontekście powinniśmy wykorzystywać tak zwaną mechanikę lead magnetu. Bardzo często kampanie na LinkedInie pod kątem ścieżki zakupowej, tudzież lejka konwersji, opierają się właśnie na tym, żeby wyłowić wartościowych odbiorców spośród wszystkich użytkowników portalu, kierując ich na stronę landing page, na której oferowany jest im jakiś materiał, w zamian za pozostawienie danych kontaktowych do siebie. Jakiego rodzaju mogą to być materiały i które sprawdzają się najlepiej? A. Najczęstsze błędy. Zestawienie najczęstszych błędów popełnianych przez firmę w danej branży albo przez osobę na danym stanowisku, na przykład najczęstsze błędy popełniane przez młodych menedżerów. Warto zamieścić taki materiał, zakładając, że chcielibyśmy dotrzeć właśnie do tej grupy. B. Branżowe raporty. C. Poradniki jak zrobić X. Dobrze przygotowane poradniki, nie tylko notki na blogu, ale e-booki albo materiały wideo prezentujące, jak coś zrobić. To również dobry materiał na lead magnet.
D. Kalkulatory. Mogą to być kalkulatory opłacalności, inwestycji, zwrotu z inwestycji, jak choćby kalkulator, który pozwoliłby określić, ile ruchu osiągniemy na naszym lejku marketingowym, jeżeli będziemy przeznaczali konkretną kwotę na reklamę, bądź jaka będzie stopa zwrotu z zakupu kawalerek na wynajem. E. Case studies. Studium przypadku, które dobrze pokazuje, jak zaopiekowaliśmy się jako firma inną firmą, to również dobry materiał na lead magnet. Z jednej strony jest to oczywiście materiał wybitnie sprzedażowy, z Twojej perspektywy, ale dla klienta jest on również przydatny, ponieważ pozwala mu poznać kontekst współpracy, zobaczyć Twój proces działania oraz dowiedzieć się, jak w ogóle wygląda praca nad projektem realizowanym razem z Tobą. F. Webinaria. Osobną kategorią są webinaria i transmisje live. Żeby się na nie zapisać, trzeba pozostawić dane kontaktowe i to również jest jedna z mechanik lead magnet. G. Kursy e-mail. Rzeczą, która w Polsce jest rzadko stosowana, a którą ja serdecznie polecam, są krótkie kursy e-mailowe. Nie każdy ma czas, żeby usiąść za jednym zamachem do 50-strońcowego raportu, studium przypadku czy poradnika. Bardzo często pobieramy więc takie rzeczy i później w ogóle o nich zapominamy. Zamiast tego możemy wybrać format, który po pierwsze jest szybki w konsumpcji, po drugie pozwala być w kontakcie z naszą grupą docelową więcej niż raz w jakimś przedziale czasowym. Możemy więc stworzyć kurs e-mail, który na przykład przez 7 dni w tygodniu każdego dnia wyśle użytkownikowi po jednej lekcji dotyczącej jakiegoś tematu. W swoim czasie realizowałem w ten sposób kurs 21 narzędzi marketingu internetowego. Jak łatwo się domyślić, przez 3 tygodnie wysyłałem opis jednego narzędzia dziennie. Oprócz tego, że zbudowałem sobie dzięki temu kilkutysięczną bazę adresów e-mail, to jeszcze byłem z tymi ludźmi w nieustannym kontakcie, ponieważ otwieralność maili była na poziomie 50-60% niemalże przez cały kurs. Zamiast więc pokazać się i dać zapamiętać tylko raz, miałem możliwość, żeby zrobić to wielokrotnie. Gorąco więc polecam Ci tego typu podejście, szczególnie jeżeli masz do czynienia z osobami, które jeszcze Twojej marki nie znają. Wiele z podanych wyżej pomysłów na lead magnety możesz zaadaptować na takie czasowe serie. Pewnym błędem, który zauważam, jest próba pokazywania treści, które są niezwykle wymagające w odbiorze na zbyt wczesnym etapie znajomości z potencjalnym klientem. Żeby wziąć udział w 2-3 godzinnym webinarium, muszę wiedzieć, że osoba, która coś takiego prowadzi, ma wiele do przekazania i będzie warta mojego czasu. Dopóki tego nie wiem, to lepiej, żebym dostał od niej jakąś krótką informację, wideo, materiał, którą będę w stanie szybko przyswoić i stwierdzić, że ta osoba wie, o czym mówi. Wtedy wygospodaruję dla niej więcej czasu. Postaw na konkret. Bardzo ważne jest, żeby postawić na konkret w całym tekście reklamy. Spójrzmy na przykład na reklamę EFI Poland, której treść brzmi: weź udział w najważniejszym konkursie efektywności marketingowej, to zawsze przynosi efekty. O jakie efekty chodzi? Co to znaczy zawsze? Jest to informacja, która dla osób znających EFI Poland być może będzie wiarygodna i zrozumiała. Natomiast dla osób, które widzą nazwę tej firmy po raz pierwszy, a które mają za pomocą tej reklamy zyskać przekonanie, że warto się zgłosić do EFI, niekoniecznie jest to coś wystarczająco zrozumiałego. Podobnym brakiem konkretu, bardziej nastawionym na kreatywność, cechuje się tekst reklamy Outreach. Power your sales with Rocket Fuel.
W wolnym tłumaczeniu nadaj moc swojej sprzedaży dzięki paliwu rakietowemu. Brzmi bardzo ogólnie, podobnie jak tekst, który widzimy bezpośrednio w zapowiedzi. Wyróżnij się z tłumu, to co ważne, sprzedawaj łatwiej. Poza ostatnim wszystkie komunikaty raczej motywują, a nie w jakikolwiek sposób mówią o korzyściach dla klienta. W mojej ocenie pod kątem tekstu dużo lepsza jest inna reklama outreach. Niech twój 10-osobowy zespół sprzedażowy generuje wyniki 100-osobowego zespołu. Po pierwsze, sam początek tekstu skupia się już bezpośrednio na tym, co będę miał z korzystania z tego narzędzia, czy też wsparcia tej firmy. Jest to obietnica dziesięciokrotnego zwiększenia efektywności, jednocześnie podana przez chwytliwą, łatwą do zrozumienia analogię. I naprawdę brzmi to ciekawie. Mów prosto o problemie lub zwróć się wprost do grupy, a najlepiej zrób obie te rzeczy. Teraz wspomnę o kolejnej ważnej rzeczy, która jest bardzo prosta, a jednocześnie często pomijana. Jeżeli nie masz pomysłu na to, co napisać w reklamie, wówczas a. Zwróć się prosto do grupy docelowej, żeby ten, kto to czyta, wiedział, że mówisz bezpośrednio do niego. Albo b. Zaadresuj prosty problem, który rozwiązujesz. Możesz go nazwać albo zadać związane z nim pytanie. I takie proste rozwiązania naprawdę są najlepsze. Dla podsumowania zbierzmy jeszcze raz kilka informacji dotyczących tekstów. 1. Nastaw się na mówienie o konkretach. 2. Stosuj krótkie zdania w stronie czynnej. W stronie biernej być może będą brzmiały mądrze, ale zajmą Ci za dużo miejsca i nie będą tak klarowne. 3. Skup się na korzyściach, bo to one właśnie sprawiają, że ludzie będą zainteresowani tym, co masz im do zaoferowania, a nie mów tylko o tym, że jesteś wyjątkowy albo najlepszy. 4. Nazwij wprost grupę lub problem. Jeżeli nie wiesz, na czym w danym momencie się skupić, bo to zawsze działa. 5. Skup się na zbijaniu obiekcji i gaszeniu wątpliwości. Zastanów się, szczególnie w remarketingu, co może powodować, że osoby, które miałyby zgłosić się po Twój produkt lub usługę, tego nie robią. Czego się boją? Jakich informacji jeszcze potrzebują? Pamiętaj, że mogą to być rzeczy, których obawiają się w kontekście Twojego produktu, ale równie dobrze mogą to być ich własne problemy ze sobą. Ktoś może nie zwracać się do firmy, bo go nie przekonuje, ale z drugiej strony może uważać, że nawet jeżeli zatrudni tę firmę, która za pomocą światłych rad ma pomóc mu zwiększyć sprzedaż, to on i jego zespół i tak nie dadzą rady tego wdrożyć. Obiekcja, którą musisz w takim wypadku wyeliminować, nie jest powiązana z jakością tego, co robisz. Musisz jedynie przekonać klienta, że to on da radę i że pomożesz mu zastosować wiedzę, którą chcesz się z nim podzielić. 6. Nic tak nie przekonuje jak przykłady, więc skup się na udowadnianiu skuteczności poprzez lead magnety. 7. Dziel się wiedzą, ponieważ to również pokazuje, że skoro ją masz i się nią dzielisz, to najprawdopodobniej umiesz taką wiedzę również stosować w praktyce. <laughs> Nie ma się co oszukiwać. Nie zawsze jedno jest bezpośrednio powiązane z drugim, ale nasze myślenie idzie właśnie w takich kierunkach. Spójność ze stroną landing page. Pamiętaj również, że reklama reklamą, ale musi kierować na stronę landing page, która będzie przynajmniej wizualnie do niej nawiązywała.
Podglądaj konkurencję. Pamiętaj, że jeżeli nie masz pomysłu na reklamę, to zawsze możesz podejrzeć konkurencję. Możesz to zrobić także na przykład na Facebooku za pomocą funkcji Biblioteka Reklam na Facebooku. Kto powiedział, że nie możesz przenieść jakichś praktyk wizualnych z Facebooka również do LinkedIna? Pisz zwięźle. I ostatnia rzecz. Pisz zwięźle. Myślę, że umieściłem tę radę osobno i na końcu właśnie z tego powodu, że nieumiejętne stosowanie się do niej może pogrzebać efektywność Twojej reklamy. Problem polega na tym, że jeśli w reklamie na LinkedInie bardzo szybko wrzucisz komunikat typu zobacz więcej, w niektórych wypadkach możesz ukryć najistotniejszą część przekazu reklamowego, która będzie widoczna jedynie po kliknięciu odnośnika. Jeżeli więc użytkownik przeczyta tylko początkowy fragment reklamy, to niewiele się z niej dowie. Dlatego dużo lepiej jest przygotować krótki tekst zapowiadający albo napisać tekst tak, żeby dawał obietnicę zyskania jakiejś wartości już na samym początku. Przykład. Zachęcam Cię do takiego podejścia jak w reklamie Textorial Park, w której już na początku pojawia się pytanie identyfikujące wprost problem, tak jak w jednym z punktów, o których przeczytałeś wcześniej. Szukasz lokalu usługowego w centrum Łodzi z łatwym dostępem i parkingiem? Mamy propozycję dla Ciebie. Jeżeli nie potrzebuję wiedzieć więcej i chcę już kliknąć w odsyłacz, to w zasadzie mogę to zrobić, bo mam już wszystkie potrzebne informacje. Natomiast jeżeli kliknę zobacz więcej, to uzyskam oczywiście dodatkowe informacje, jak choćby numer telefonu, nawet bez wchodzenia na stronę internetową. Natomiast kluczowe jest to, że te szczegółowe informacje nie są mi potrzebne wcześniej, żeby wiedzieć wystarczająco dużo, by zdecydować, czy kliknąć odnośnik, czy nie. Pamiętaj więc, żeby sam początek Twojego tekstu był przemyślany i żeby użytkownik nie musiał klikać samego zobacz więcej.